Siemano, cześć, z tej strony ponownie Michał i ponownie jesteśmy w sklepie Peak Bike w Krakowie, a dzisiaj mamy dla Was recenzję pewnego ciekawego roweru. <laughs> Ponownie ze mną Tomasz i bardzo ciekawy rower. Tomaszu, co to za rower, co to za producent?
Producent Tenways, Holandia, model AGO T, rower miejski w ramie low step, inaczej wave, wygodne wsiadanie, wygodne zsiadanie, typowy mieszczuch, rower do sprawnego i wygodnego przemieszczania się po arteriach miejskich. Bardzo, bardzo ciekawy rower. Nowy producent, coraz bardziej rozpychający się na rynku i w segmencie rowerów miejskich.
Tak, jak prywatnie rozmawialiśmy, coś wspominałeś, że firma w ogóle dosyć ciekawie zaczęła, bo od jakiegoś startupu, tak?
Tak, była to para znajomych, był to startup, pierwsze finansowanie przez crowdfunding. Na tym etapie już wiem, że mają wsparcie dużego funduszu chińskiego.
Czyli panowie po prostu realizują swoje marzenia, zapragnęli budować rowery i to właśnie robią. I co? Zacznijmy sobie może od ramy. Rama jest właśnie dosyć ciekawa, tak jak Tomek powiedział, jest to rama typu low step, czyli właśnie z takim bardzo niskim przekrokiem. Tutaj widać, że producent postawił bardzo duży nacisk na integrację całego roweru właśnie z oświetleniem, z bagażnikiem. Popatrzcie, że to wszystko jest jeden element, czyli oświetlenie jest po prostu już wbudowane w ramę, bagażnik jest z nią na stałe połączony, więc do roweru miejskiego myślę, że jest to świetne, świetne rozwiązanie. Nic nie będzie się tutaj luzowało, nic nie będzie nam odpadało, ponieważ jest to po prostu wszystko elementem konstrukcyjnym roweru. Przejdźmy może sobie do napędu, bo on jest też dosyć ciekawy. Jest to napęd paskowy, czyli kompletnie bezobsługowy. Nie smarujemy tego, możemy jeździć w piachu, w kurzu, w błocie, nic się temu nie dzieje. Jest zastosowana też przekładnia bezstopniowa, czyli tutaj jest powiedzmy nieskończona ilość biegów. <laughs>
Nie, ona jest oczywiście skończona, natomiast
Tak, ale nie ma jako takich przełożeń, tak? One są po prostu płynne, są bezstopniowe, nie ma 1, 2, 3, tylko po prostu jeżeli chcemy jechać lekko, no to kręcimy manetką w jedną stronę, chcemy jechać troszkę ciężej, szybciej, kręcimy nią w drugą stronę. Także jest to rozwiązanie dosyć ciekawe i myślę, że w rowerze elektrycznym tego typu jest to świetne rozwiązanie.
Sama manetka w ogóle jest dosyć też ciekawa. Może Tomku pokaż, jak tutaj jest taki chłopek.
Tak, bo jak ktoś pamięta jeszcze tak, z dawnych czasów taką animację La Linea, to trochę to przypomina <laughs> właśnie <laughs> tę animację.
To jest zarąbiste, naprawdę.
Czyli nie mamy klasycznej manetki z cyferkami 1.7, 1.9, 1.12, tylko mamy po prostu rowerzystę i ukształtowanie terenu.
Tak. Tak. Ja jakbym miał ten rower... Tak.
Jeżeli jedziemy po płaskim, ustawiamy sobie rowerek na linii płaskiej, a jeżeli jedziemy pod górkę, zmieniamy ustawienie manetki i rowerek jedzie pod górkę.
Tak. Co dalej? Mamy widelec. Widelec amortyzowany, widelec z regulacją twardości, czyli jest tam jakaś możliwość ustawienia naprężenia wstępnego. Jest też blokada skoku. No jest to jakiś taki model bardziej bazowy, podstawowy, ale czy ja wiem, czy w tego typu rowerze jest potrzebny jakiś ekstra klasy widelec? Chyba nie, więc myślę, że tutaj on się doskonale sprawdzi. Co mamy dalej w tym rowerze? Jest regulowany wspornik kierownicy, więc możemy sobie tę pozycję dowolnie ustawić do naszych jakichś upodobań. Dosyć podstawowe koła, rower jest wyposażony w pełne błotniki, więc żadna pogoda nie będzie nam tutaj straszna. Co ciekawe, jest wyświetlacz kolorowy TFT, jest bardzo duży, przejrzysty i rower ma możliwość ustawienia blokady.
Tak, zabezpieczamy sobie włączenie systemu czterocyfrowym hasłem. Bez wpisania poprawnego hasła nie włączymy wspomagania. Rower oczywiście będzie działał, będzie można na nim jechać, natomiast osoba nieznająca dostępu do systemu, nieznająca tego hasła, nie będzie mogła włączyć wspomagania, więc w zasadzie rower będzie bezużyteczny.
Tak, nie wspomnieliśmy jeszcze o hamulcach, zdaje się, hamulce są to podstawowe modele Tektro, jest to już hamulec hydrauliczny, więc spokojnie, spokojnie ten rower plus użytkownika zatrzyma. Waga roweru też jest istotna w tym przypadku. Nie jest niestety on najlżejszy, no ale tutaj jakby konstrukcja tej ramy, ta duża integracja tych wszystkich elementów z tą ramą niestety robi to uwagę. Natomiast w zamian za to dostajemy bardzo dużą nośność tego roweru, ponieważ jest to aż 150 kg, ja wyczytałem na stronie producenta, więc tutaj coś za coś.
Zgadza się.
Niestety rower swoje waży, ale przez to jest naprawdę rowerem pancernym i myślę, że dużo wytrzyma.
Tak, no uczciwie powiedzmy, jest to 31 kg, więc nie jest to najmniej, na pewno nie jest też to najwięcej, ale zwracam oczywiście, że tak.
Tak, są rowery lżejsze i cięższe, tak, ale
Ale zwracam uwagę na wyposażenie roweru. Bezstopniowa przekładnia Enviolo. Mamy silnik centralnie umieszczony Bafanga, 80 Nm, do tego zintegrowany akumulator, bardzo dużo, bateria 500, tak, 500 Wh, więc wyposażenie w zasadzie kompletne.
<laughs> bateria 500, prawda?
Dodatkowa rzecz, która prawdopodobnie też powoduje, że rower jest nieco cięższy, to jest amortyzowana sztyca.
Tak.
Rower kompletny, rower wyposażony we wszystkie istotne akcesoria potrzebne do bezpiecznego i wygodnego przemieszczania się po mieście. Zatem nie obrażajmy się na te 31 kg. Ja myślę, że przy tak wyposażonym rowerze, tak skrojonym, jest to naprawdę wartość drugoplanowa.
No tak,
Więcej ma zalet zdecydowanie niż tych cech negatywnych.
nieraz analogowe trekkingi potrafią ważyć po 20 kg, więc tutaj jeżeli dołożymy jeszcze właśnie baterię, wszystkie te elementy, no to ta waga się będzie robiła, ale tak jak mówimy z Tomaszem, naszym zdaniem nie ma się czego obawiać, tym bardziej, że jest to rower elektryczny, więc praktycznie tej wagi nie odczuwamy, jadąc na tym rowerze, a w zamian za to dostajemy fajną, solidną konstrukcję.
No, tak.
Także dajcie nam znać, co myślicie o takim rowerze, jakie rowery może byście chcieli zobaczyć w kolejnych epizodach naszej wspólnej przygody. <laughs> Na razie, cześć.
Dajcie znać w komentarzu. Pa.